Siema, przed nami F E N trzydzieści dwa Lotos Fight Night cztery. Aktualnie federacja potwierdziła pięć pojedynków w M M A. Ja ze swojej strony chciałbym krótko opowiedzieć o walkach i jak według mnie będą przebiegać pojedynki. Na koniec dodam starcia, jakie chętnie zobaczę na gali F E N trzydzieści dwa, w tym starcie Mateusza Rębeckiego, które będzie walką wieczoru tego wydarzenia. Widzimy tutaj pięć starć w M M A. Zacznijmy od pierwszego. Wojciech Janusz kontra Marcin Łazarz. Obaj panowie toczyli już walkę między sobą w przeszłości. Wtedy lepszy okazał się Marcin Łazarz. Wydaje mi się, że w tej walce również to Marcin Łazarz wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. Uważam również, że będzie to eliminator do walki o pas z Marcinem Wójcikiem. I widziałbym to starcie Marcina Łazarza z Marcinem Wójcikiem na gali F E N trzydzieści cztery i od razu na tej samej gali starcie Janusza z innym pretendentem do walki o pas, na przykład z Adamem Kowalskim. Następne starcie to Kamil Gniadek kontra Piotr Poniedziałek. Osobiście wolałbym zobaczyć starcie Kamila Gniadka z Szymonem Duszą, byłoby to ich rewanżowe starcie, gdyż obaj panowie spotkali się już na galach F E N, wtedy lepszy okazał się Szymon Dusza. Ale Federacja F E N postanowiła zrobić zestawienie Gniadek kontra Poniedziałek. Może po tej walce zdecydują się na zestawienie Kamila z Szymonem Duszą, ale o tym później. Według mnie, yy, starcie z-, wygra Kamil Gniadek w pierwszej bądź drugiej rundzie przez, y, knockout. Kolejne starcie to jest Szymon Bajor kontra Ednaldo Oliveira. Obaj panowie wracają po zwycięskich walkach. Nie wiem, czy to będzie starcie eliminacyjne do walki o pas z Oli Thompsonem, ale bardzo bym chciał, żeby tak się stało, gdyż według mnie zwycięsko wyjdzie, y, z tej walki Szymon Bajor i F E N zrobi rewanż, y, z Thompsonem, gdzie bardzo bym chciał, żeby Szymon tą walkę rewanżową wygrał, bo pas mu się po prostu należy. Następne starcie to jest Szymon Dusza kontra Roland Ciambal. Nie wiem, co ma na celu to starcie, gdyż Ciambal jest po trzech porażkach z rzędu, a Szymon Dusza miał co prawda y, d-, przedostatnią walkę przegraną, ale dwie ostatnie zwycięskie.
Wydaje mi się, że tutaj Szymon szybko pokona Ciambala przez nokaut w pierwszej rundzie. Ewentualnie jakimś cudem Ciambal dotrwa do drugiej rundy i tam go Szymon skończy. Kolejne, piąte zestawienie to jest Piotr Walawski z Rafałem Lewoniem. Według mnie będzie to ciekawe starcie, gdyż Lewoń jest po czterech porażkach z rzędu. Leda popularny jest po dwóch porażkach z rzędu i wygranej w reality show tylko jeden z Pawłem Kiełkiem. Obaj panowie mają coś do udowodnienia. Wydaje mi się, że w tej walce zwycięsko wyjdzie Piotr Walawski. Może znokautować popularnego Kaszanę w pierwszej rundzie, bądź poddać go w drugiej. A teraz starcia, jakie chętnie zobaczę na tejże gali. Na końcu dodam starcie Rębeckiego, które, jak już wspominałem, będzie walką wieczoru. No to od początku. Pierwsze starcie odbyłoby się w K jeden, gdzie Dominik Zadora broniłby pasa. No właśnie, pytanie z kim? Włodarze F E N mogliby zrobić trylogię z Wojciechem Wierzbickim. Byłoby to mega starcie, gdyż, jak dobrze pamiętamy, stosunek walk pomiędzy oba, obojgiem panów wynosi jeden do jednego. Trzecia walka byłaby zwieńczeniem tej znakomitej trylogii. Według mnie lepszy okazałby się ponownie Dominik Zadora. W drugiej walce chciałbym zobaczyć starcie pań, gdyż coraz częściej widzę w organizacjach polskich, jak i w świecie, że owe starcia przynoszą mnóstwo emocji. Już mówię, kogo bym tutaj zobaczył. Mogłoby to wyłonić główną kandydatkę do walki o pas. Zobaczyłbym w tym starciu Anitę Bekus kontra Katarzynę Lubońską. Obie panie ostatnie walki przegrały. Byłoby to ciekawe starcie, które wyłoniłoby kandydatkę do walki o pas i w walce o pas zobaczyłbym tutaj starcie z Eweliną Woźniak, która ostatnio walczyła na galach Oktagon w Czechach i bardzo dobrze sobie poradziła z o wiele bardziej doświadczoną zawodniczką. Trzecie starcie odbyłoby się w kategorii osiemdziesiąt cztery kilo. W tej kategorii nie ma mistrza Federacji F E N. Ja bym tutaj zobaczył starcie Krystiana Bielskiego z Bartłomiejem Gładkowiczem. Obaj panowie wracają po porażkach. Gładkowicz miał znakomitą serię sześciu wygranych. Zastopował go dopiero zawodnik na gali Babylon.
No właśnie, czy Bartłomiej Gładkowicz zgodziłby się na walkę w F E N, gdyż ma kontrakt z, z Babilon. Jak dobrze wiemy, Federacja F E N i Babilon mają podpisaną współpracę. Mogłoby to być ciekawe zestawienie. Ewentualnie gdyby Gładkowicz się nie zgodził lub byłyby inne przeciwności losu. Ciekawym zas-, ciekawym zastępstwem byłby Jacek Jędraszczyk, który też jest po porażce. Byłoby to mega ciekawe starcie, które mogłoby też wyłonić pretendenta do walki o pas tejże y, kategorii, gdyż y, według mnie głównym kandydatem do walki o pas w kategorii osiemdziesiąt cztery Federacji F E N jest y, Marcin Naruszczka. No i ostatnie, czwarte starcie, jakie bym zobaczył, jest to oczywiście mistrz Mateusz Rębecki. Tyle, że no właśnie z kim? Mateusz Rębecki jest mega mocnym zawodnikiem. Wszyscy zawodnicy, którzy przyjeżdżają do niego walczyć o ten pas, zostają odsyłani w pierwszej lub drugiej rundzie. Popularny Chińczyk odsyłał ostatnio zawodników z zagranicy do domu. Wygrywał między innymi z mistrzem K S W Marianem Ziółkowskim. No i właśnie, z kim? Ja wolałbym y, zobaczyć w starciu Mateusza, Mateusza właśnie z Polakiem. Y, Polakiem, który walczy obecnie w Federacji Babilon. I jak już wspominałem, Federacja F E N i Babilon nawiązały współpracę. I już mówię, o kogo chodzi. Jest to Piotr Niedziela Niedzielski, który ostatnie walki zwy- miał zwycięskie. Byłoby to mega ciekawe starcie. I mogłoby to być również starcie na galę F E N i Babilon, gdyż pierwszą walkę można by zrobić na Federacji F E N i później rewanż na gali Babilon. Okazałoby się, który z zawodników jest lepszy, który w Polsce rozdaje karty i no i po tych walkach już Mateusz y, musiałby szukać wyzwań w lepszych federacjach, jak y, K S W lub U F C. Dziękuję za oglądanie, za wysłuchanie mnie. Y, Chciałbym nagrywać więcej filmików na temat zestawień y, poszczególnych federacji z Polski, tych większych i tych mniejszych. Głównie chciałbym się skupić na tych mniejszych federacjach, gdyż większość kibiców nie wie, kim są poszczególni zawodnicy, nie zna ich, gdzie potem usłyszy o nich w jakiejś walce i od razu ich stawia w przegranej pozycji. Dzięki, napiszcie w komentarzach, czy się podobało, czy się nie podobało, czy po prostu już nie, nie robić tego więcej. Albo jeżeli się spodobało, napiszcie, co można jeszcze zrobić do zestawienia, jakie federacje, jakie walki byście chcieli zobaczyć w poszczególnych kategoriach wagowych.